Dobra, witam was potem w Super Mario World, gdzie zaczniemy od Forest of Illusion 4. No i dobra. O, to jest wariant tylko Lakitu, jaki tym razem po prostu jest na chmurce i właśnie on ma one-upa i jak bym go nie zabił, to by już zaczął rzucać swoimi spajnicami. Tak, Lakitu to jest bardzo klasyczny wróg. On się po raz pierwszy pojawił w oryginalnym Super Mario Brosie na NES-a. I być może sobie z tej gry Let's Play kiedyś tam. Bo ona jest nadal bardzo fajna. Dobra. O, już jest ten kolo, więc zabić go! Albo nie. Albo on zniknął, dobra. Nie ma Rusę. <laughs> Tutaj będzie sekretne wyjście, od razu mówię. Tu, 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 tu. Dobra. Tutaj mamy P-Switch, tak więc... O. Aha! Tutaj jest nie... Aha, dobra, tutaj jest niebieska muszla, to jednak z P-Switcha nie muszę korzystać. No i tak, i jak zabiję, jak widać... Jak widać, jak zabiję Lakitu normalnie, to on... To ja nie dostaję od niego chmury. Dostaję tylko chmurę, jak go zabiję, rzucając na przykład muszlą w niego. Albo Fireflowerem. Dobra. Normalne wyjście prowadzi nas to. Z powrotem do Forest of Illusion 2. Właśnie po to były te takie ten na środku. Takie bez kropki, gdzie tam miała być, no ale dobra. Sekretne wyjście teraz zróbmy. Dobra. Tak, tutaj jest sekretne wyjście. <laughs> Lubię to robić. No i dobra. Forest Secret Area. No, czyli sekret, wiadomo. No i dobra. To jest jedyny poziom w tym świecie, nie licząc oczywiście zamków i takich innych rzeczy, gdzie nie ma sekretnego wyjścia. Po prostu proste, od początku do końca, nic skomplikowanego. Dobra. Próbuję zdobyć wszystkie monetki z Yoshim. Ale nie wiem, czy mi się uda, szczerze mówiąc. To jest trochę takie... Bo są takie dwie platformy, jakie są w sumie podobne do tej, teraz mają si Hammer Pro, czyli si Amazing Flying Hammer Pro.
I właśnie jak na nim jesteśmy, to jak widać rusza się wszystko. No i ten. To jest nawet fajny poziom i w sumie jakbym nie miał Yoshiego, to bym mógł go po prostu przelecieć peleryną. Dobra, i teraz zróbmy tak. Dawaj no. O, tak zróbmy. Nie, dobra, już się... Czekajcie, bo tam są trzy one-upy na końcu. O, właśnie. I właśnie dlatego chciałem to zrobić. Bo jak nie, to znikną, to zostaną w monety zamienione. Jak wszystko inne, co jest na końcu. Dobra. Fortesa! Tak, to jest nasza druga fortesa. Tak. Tak, znowu mamy takie pięki, jakie ostatnio były wisiane w zamku Igieko. Dobra. Tutaj widać są inne wersje tych pił, jakie wcześniej były w Switch Area, tylko że to są kompletnie inne. I też mają swoje nazwy. O nazwie Cranter. Te Crantery później wróciły w New Super Mario Bros. 2. Z tej gry nie będę robił let's playa, bo zacznijmy od tego, że nie mam 3DS-a. Tak więc jak mam nagrywać? O, tutaj są kolejne te Crantery. Co ja kurde próbuję zrobić? To ja sam nie wiem. Dobra. Tak, i jak nie są na takiej trasie, to po prostu sobie idą po siebie. No Jezus. Znowu mówię przez nos jak idiota. Dobra. I tak, tutaj sobie przeleźmy. O. I mamy tutaj dostęp do 6. To nawet bardzo dużej ilości nawet. I jak się nie mylę, to tutaj jest aż 9 6. Więc bardzo fajnie. Kolejna bitwa z Snorami. Ta sama, oczywiście, to wszystko się tak samo. No i dobra. Fortesa została ukończona. To się liczy.
No i kolejny Star Road. Zobaczcie, dokąd prowadzi. Star World 4. No nie będę to robił, jeszcze wiadomo. I dobra. I teraz ten, dajcie mi chwilę, wrócę za chwilę. Okej, wróciłem. I tak, już tutaj wszystko zrobiliśmy. W sumie. Ten świat. Więc tutaj już możemy sobie od razu pójść do zamku. I w końcu skończymy ten długi świat. O ja. Naprawdę, ten świat jest bardzo długi. Dobra. Tu, o, tutaj mamy takie fajne bloki. Są snake block, dokładnie. No, to po prostu działają jak ten sobie item. I trzeba wyjść, wiadomo, żeby nie skinąć, żeby nie wpaść do lawy. A później do kolsów. No i dobra, ten zamek ma monetki z Yoshim. Tak. Tak. To jest to coś, no, rzadkiego. Można powiedzieć. Typowo zamki nie mają monetek z Yoshim. Ale w wersji na Game Boy Advance mają, tak więc. I w sumie się tutaj bardzo łatwo zbiera te monetki z Yoshim, jakby to nawet nie próbowali czy coś, ale dobra, już nie ma rusę. O. No i dobra, tutaj już jest taka bardziej swobodne miejsce. Dobra, chodźmy se tu. Tutaj jest one-upek i peleryna. O nie. Tylko nie skin, nie skin, nie skin. Tak, też mamy tutaj takie statuetki w kształcie Bowsera, jakie sieją ogniem. No dobra, Roy. To jest ta sama bitwa co z Mortonem, tylko że ściany się zmniejszają i to wszystko. O, nawet złapaliście. No. Tak, będą się powtarzać już te bitwy. Znaczy, że będą te same, ale oczywiście będzie inny sługa Bowsera, ale będą się bić w ten sam sposób. O. Ta scenka jest fajna, naprawdę. <laughs> A, uwielbiam to. Mario znalazł drogę z lasu iluzji i zabił Roy Koopę z zamku numer 5. Teraz idziemy do niebezpiecznej, ale smacznej wyspy czekoladowej.
Po co ja idę do tego świata, jak mogę całą tę wyspę zjeść? Nie wiem. Ale dobra. Chocolate Island 1. Tak. Dobra. W tym świecie jest, w tym poziomie, mówiąc technicznie, jeszcze nie jesteśmy w tej wyspie czekoladowej, tylko jesteśmy na takiej mniejszej wysepce. Tak więc wiadomo. Tak. I nowi wrogowie. Ci nowi dinozaury. Ci mniejsi nazywają się Dino Torch, a ci więksi Dino Ino. Tak. Dino Torch może siać ogniem, a Dino Ino nie może siać ogniem. Już tak od razu mówię. Bo w sumie dlatego się nazywa Dino Torch. O, i Wanapek! Tak, bo tam był Yoshi. Jak powiem, oczywiście go nie miał. Wiem, że faktycznie to jest Moon, czyli księżyc znaczy się, ale nie wiem gdzie, ale nie wiem gdzie dokładnie. I nie chcę się w to bawić, ale wiem, że gdzieś to jest Yap Moon. Tylko nie wiem gdzie. Ale dobra. Tak. Trzeba tam przytrzymać prawo, żeby nie stracić Yoshiego. Ale jak mamy pelerynę, to po prostu możemy zrobić wolniejszy opad. Dobra, sorry, ale była lekko przerwa, dlatego możliwe, że coś was ominęło. No dobra. Yes! Mamy perfekta! Ile już mamy? 6? 67! No, wcześniej mieliśmy więcej, ale wiadomo, zresetowało się. Dobra. Choco Coast House, tak. Kolejny dom duchów. Ten dom duchów nie ma już wyjścia sekretnego, czyli po prostu czyli sobie po prostu przeleźmy. Bo nie chcę się w to bawić. O, to jest Fishing Pool, czyli taka wersja tego Lucky Two, jaki zamiast One-Upa ma po prostu zabójczy ogień. Ach, szkoda. Yeah, dobra. Dobra, tutaj mamy takie bloki, jakie się na tuchy zamieniają. I tak, i może to przejść w dwa sposoby. Ale ja sobie w ten bardziej bezpieczny. Czyli po prostu mamy te bloki, jakie się zamieniają w tuchów. I po prostu to robimy.
Ten drugi sposób to jest zrobienie spin jumpa od tego tucha. Ale to jest trochę ryzykowne, ponieważ tylko możemy zrobić spin jumpa od tego pierwszego w tym szlaku jakby tuchów. No i dobrze. No i dobra, i teraz pora na Chocolate Island 2. Dobra, jedziemy z tym poziomem. Ten poziom jest dosyć specyficzny, ponieważ tutaj ilość monet, jaką zbierzemy, albo czas, jaki został, może zmienić twoją drogę, że znajdzie sekretne wyjście. No, czyli tak, czyli tutaj sobie pozbieramy bardzo, bardzo dużo monet. Ponieważ tak, jak słyszeliście, ten poziom jest dosyć specyficzny. Ponieważ dobra, zebrałem dużo monet i jestem w tym miejscu, ale jakbym zebrał mniej monet, to bym był w innym miejscu. I tak. Dobra. Zostało mi 248 sekund czasu, dlatego jestem w tym miejscu. Jakbym miał więcej sekund, to bym był w innym miejscu, albo mniej. No i dobra, żeby tutaj dojść do sekretnego wyjścia, to trzeba mieć więcej niż 250 sekund, jak dojdziemy do drugiego pomieszczenia. Czyli wytłumaczę. Czyli pierwsze pomieszczenie przechodzimy normalnie, a w drugim pomieszczeniu musimy mieć więcej niż 250 sekund, jak wyjdziemy do trzeciego pomieszczenia. Już wam wytłumaczę tak wcześniej ten. Dobra, tak więc tutaj już biorę mniej monet. Nie będą mnie jakoś interesowały te monety teraz. Po prostu robię speedruna, czyli na szybko. No i dobra. I tutaj musimy mieć mniej, nie, więcej niż 250 sekund. O nie. Giń. Haha. No i dobra. I jesteśmy w tym miejscu. Czyli tutaj jest sekretne wyjście. To dosyć specyficzny poziom, ale nawet fajny, jak się wie, co się robi.
Dobra, i teraz pora iść do... Tak, znowu mamy widok na ostatni świat. Chocolate Secret. Tak. Sekret czekoladowy. No i dobra. To jest nawet ciekawy poziom. On jest też troszeczkę unikatowy, ale to z innego powodu, jaki potem wyjaśnię. Dobra. Można tu iść i po prostu mamy tutaj Hammer Platera. I to wszystko, więc nie wiem, po co jest to miejsce nawet. No dobra, tutaj jest bardzo dużo tych szarszych krzaków, jaki rzucają piłkami od rugby. Więc to wkurzające czasami potrafi być. A, bardzo fajny dźwięk. Jak się ich zabiera, taki satysfakcjonujący. Tak, tutaj można przytrzymać tu i nic się nie stanie. O nie! Wracaj tu, Yoshi! Wracaj tu! No i dobrze. Zjedz ich wszystkich! <laughs> Tych wszystkich spike topów, zjadaj ich! I ile się da? Dobra. Tutaj są tutaj są jakby normalni szarszynkszaki. Spadaj do lawy! <laughs> Ale fajne to. No i dobra. I tak, w tym poziomie jest tylko jedna monetka z Yoshim. Nie wiem, czy po prostu zapomnieli, czy im się nie chciało. Ale tak. Ale w wersji na Game Boy Advance już jest 5 monetek. Dobra. I ta rura prowadzi prosto do zamku, ale oczywiście jeszcze tam nie idziemy. Dobra. To teraz się... Nie wiem, czy się zajmiemy trzecim poziomem, bo szczerze mówiąc było tyle przerw, że już nie wiem, jak długo ten odcinek się nagrywa. Tak więc tutaj skończymy, ale oczywiście widzimy się w następnym odcinku serii Zagrajmy w Super Mario World. No jo.